Witajcie, witajcie widzowie na kanale Super Galvatron, z tej strony jak zwykle Sebu. Witajcie w filmiku pod tytułem Nowości figurek Transformers i to będą nowości w sumie z wczorajszego dnia, ale że filmy będę dawał co niedzielę. Tamten co był, to był na próbę. A więc jedziemy. Pierwszy Aldmold, oczywiście to jest Squeaks, nowy robot, jakby ktoś nie wiedział w fabule. Taki ala Minicon, coś takiego, taki mniejszy pomocnik, nie wiem jak będzie odgrywał rolę w filmie, ale mi się jego figurka podoba. Zmienia się on w motocykl, bardzo fajny, oczywiście z tyłu jakiś bagażniczek, a co jest w tym bagażniku dowiecie się po drugim zdjęciu. I jak ktoś się spyta, czy sobie go kupię, oczywiście, że tak, z uwagi na ten wielki gnat, który trzyma w ręce, jakieś małe centrum, nie wiem, do swojej, nie wiem, naprawy, czy jakieś po prostu narzędzia z bronią, nie wiem co to jest. Dowiemy się zapewne w filmie, o ile będzie on to miał, a chyba będzie on to miał w filmie. Bardzo fajny robocik, kolekcjonerom polecam. Drugi natomiast Deluxe jest to Deluxe Slash, którego szczerze lubię tę postać i ten, ale ile razy możemy dostawać to samo? No okazuje się, że możemy. Ta figurka jest podobna do tej z czwórki, jednak zawiera ona tylko zmieniony kolor z jakichś tam kolorów na właśnie srebrny, srebrny, nie mogę się wysłowić po prostu, srebrny, niebieski i tyle. O. Jeżeli ktoś go nie ma, niech sobie zakupi, jeżeli ktoś go ma, nie musi. O, bo mi się wydaje, że poprzedni był o wiele, o wiele lepszy kolorystycznie. Kolejną figurką jest Slug. Do niego też mam mieszane uczucia, szczerze. Przypomina to samo co w czwórce, jest podobny do tej figurki z czwórki, jest tym samym w sumie. Ma zmieniony kolor na taki, Nie, szary i taki jakiś, nie wiem. O, taki brązowy, ale taki jakiś inny. Nie wiem, jakby to powiedzieć. Jeżeli ktoś nie ma tej figurki, to oczywiście może sobie ją zakupić. Ja oczywiście polecam ją jako figurkę do kolekcji, bo jest bardzo fajna. A więc jedziemy dalej. Kolejny deluxe, czyli Strafe. Wow. Naprawdę, mogli, nie wiem, powiększyć go, bo przecież Dinoboty były jednak wyższe od normalnych, a tu jak zwykle mała skala. No trudno. Zmienia się oczywiście kolorystycznie, Altmold ten sam. Jeżeli ktoś nie widział figurek z czwórki, niech sobie po prostu zobaczy. Jeżeli ktoś go nie ma z czwórki, niech sobie go kupi z piątki. A więc jedziemy dalej. Bumblebee. Bumblebee posiada pewne zmiany. Jeżeli chodzi o transformację, będzie możliwe podobna do tego z trójki. I tak, tamto co widzieliśmy w poprzednim filmie było tylko remoldem. Nie sądziłem, że zrobią nową figurkę od zera. Ciekawi mnie jedno, czy ręka, pistolet będzie mógł mieć też normalną rękę, czy tylko pistolet. No ciekawe, ciekawe. Oczywiście nie będę go zakupywał. Dalej mamy Crosshairsa, jest on taki sam jak w poprzedniej części, nie zmienia się nic, trochę spoilerowo, kolorystycznie i samochodowo nic, Atmos zostaje taki sam jak był, trochę jest pewnie zmieniony pod względem transformacji, nie wiem, dowiem się jak sobie go kupię, bo jego z tej kolekcji nie posiadam, bo czekałem na trochę lepszą wersję, może to jest, nie wiem, zobaczę u recenzentów, jeżeli go nie macie, to go oczywiście zakupujcie i według własnych potrzeb. Dalej mamy Deluxe Drifta. Fajny Admod, fajnie wszystko, ładny, fajnie, zjadliwy, ale coś mu wystaje. Ojej, zamaskowane roboty. To na pewno. Nie wiem jak to jeszcze będzie, o ile dużo widoczne, ale zobaczmy u recenzentów. Jak widzimy, jest on cały pomarańczowy, ma miecze, nie ma złotych mieczy, tylko takie srebrne. No i jeżeli ktoś go nie ma, to niech go sobie zakupi z tamtej części, ale jeżeli ktoś go wolał w tamtej części, niech sobie zakupi obydwa do porównania. Altmodów. Ja go nie wiem, czy zakupię, namyślam się. Dalej mamy już Voyagery, ostatni Optimus, którego wam przedstawiłem. Transformacja taka sama jak w czwórce, czyli ten sam ciągnik. Lepiej pomalowane, moim zdaniem lepsze detale, trochę pomalowane, ale i są też gorsze detale w trybie robota. I jest on trochę ulepszony moim zdaniem i lepszy od poprzednika, dlatego gdyż nie posiada takiego wielkiego plecaka. A jeżeli chodzi o oczy, moim zdaniem jest trochę złe malowanie, no ale nie mi to oceniać, tylko recenzentów figurek. A jeżeli chodzi o plecak i to czy bym miał sobie go kupić, mam do tego co mieszane uczucia, bo jeszcze nie wiem, czy sobie go kupić, czy nie. Dalej jest Hound.
I Voyager oczywiście. I jest on fajny, ma fajne detale. Fajnie, ale on powinien mieć to z tych zdjęć, czyli to z tyłu takie, nie wiem. Po prostu to, co miał, a tu będzie miał działkę. Nie wiem, czy będzie się to wiązało z jakąś jego funkcją. Nie wiem, nie wiem po prostu. O, tak to ujmę. I jeżeli chodzi o zakup, nie wiem, czy sobie też go kupię. Jeżeli chodzi otóż o najnowszego Grimlocka, oczywiście sobie go nie chcąc czy chcąc muszę kupić, bo go nie mam w swojej kolekcji. A wydaje mi się, że kolorystyka jest zbliżona do tego, co widzieliśmy w filmie, czyli wiecie, srebrny, szary i taki ciemny, brązowy, co z Dinobotami się dobrze kojarzy. Jest to oczywiście taka sama figurka jak w czwórce, więc transformacja będzie taka sama. Jest tylko zmieniona jak zwykle kolorystyka. No, jeżeli ktoś go nie ma, niech sobie zakupi. No, ja oczywiście polecam Grimlocka. No, a więc jedziemy dalej. Nareszcie coś konkretnego. Deluxe, nie, fu, Voyager Slug. Nie, Slug, tfu, co ja mówię, Scorn, przepraszam, mylą mi się te dinoboty. Nareszcie doczekaliśmy się jego Voyagera, jej, nareszcie będzie taki sam jak Grimlock. Wow, więc jeżeli ktoś chce mieć większego Grimlocka, niech se kupi lidera, od razu mówię. Nareszcie ten Dinobot będzie wyższy. I ogólnie będzie wyższy. I jeżeli ktoś go nie ma, niech sobie zakupi. Teraz widzicie nowego robota. W ogóle zapomniałem, jak on się nazywa, więc fajny ogólnie, powiem. Zapomniałem w ogóle, jak on się nazywa, więc możecie <laughs> pisać w komentarzu. Ja sobie oczywiście nie będę zatrzymał filmu. I sobie szybko tu sprawdzę, więc słyszycie klikania. To jest Stelbane jakiś. Pewnie będzie z tym smokiem drugim. Może walczył, nie wiem. Zobaczymy w filmie. Ogólnie, no, taki cybertroński smoczek. No, zobaczymy, jak wypadnie w filmie i wtedy będę wiedział, czy sobie go kupić, czy nie. Moim zdaniem ciekawe. A więc jedziemy dalej. Nareszcie najlepszy smaczek tej kolekcji, czyli no Megatron, właśnie miałem to Voyager Megatron. I oczywiście tu jest ten Almond nowy, czyli ten samolot, myśliwiec. No fajnie to wygląda. Ja oczywiście sobie go może kupię, albo kupię sobie, zobaczycie jaką wersję za chwilę. No, jeżeli ktoś woli tańszy, woli go mieć w wersji Voyager, to polecam tego. Teraz właśnie najlepszy smaczek, Leader, wow.
Wow, nie wiem, co o nim powiedzieć. Jak widziałem jego zdjęcia, wow po prostu. Polecam sobie go kupić, jeżeli ktoś chce mieć fajną wersję i z tą maską taką, którą będzie miał w piątce. Jeszcze tam posiada różne ciekawe rzeczy, to sobie możecie zobaczyć ten, ale ja polecam bardziej go kupić i chyba się też na niego skuszę. Po prostu super, super nowy mod. A więc jeżeli filmik wam się spodobał, nie zapominajcie o komentarzu, o lajku oraz subie. I co mogę jeszcze więcej rzec? Do zobaczenia w kolejnym odcinku za tydzień. A na razie trzymajcie się i cześć!